No od Hardline'a to chyba nie ma gorszego Battlefielda. Według mnie.
Straciliśmy oba cele.
Co? Jak to trafienie wroga?
Wróg się przemieszcza. Współrzędne wroga przekazane naszym artylerzystom.
No, Hardline'a fabuła była spoko, to akurat prawda. Co to ma być w ogóle? Co to jest w ogóle? Czemu ja strzelam w typa, który już nie żyje? A jak strzelam w żyjącego, to go nie zabijam. Dobra, i zatrzymał się. Zajebisty czołgista. Nie, tam czołgiem tam. Czołgi są dla frajerów. Jak nie wierzycie, to zobaczcie sobie filmik z bety na moim kanale.
Przeciwnik uzbroił cel Alfa.
Tam grałem czołgiem, kurde. Czołgiem jest tak łatwo nabijać punkty, że to aż wstyd nim grać. Ten koleś nie żyje. Co? Plecy mamy.
Cel Alfa utracony.
Co wy chcecie od Hardline'a? Hardline jest spoko według mnie. Gdzie, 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 gdzie? No kurwa, przecież cię nawet nie widać w tym. Dzięki, ziomek. Tu jest chyba, nie? Dzięki.
Dzięki, kolego.
Kurwa mnie, że ludzie nie, nie oznaczają. Dobra, ej, nie patrzę na czat, nie? Bo mam kurwa takie statystyki, że lepiej nie mówić. Nie, w sumie mam pięć trzy, to nie jest tak źle. <laughs> Myślałem, że jest gorzej.
Zauważyłem medyka!
Ciekaw jestem, czy będą do odblokowania jakieś lunetki czy coś, chociaż jakiś holograficzny. Wiem, że tego nie było, że to sobie każdy na pierwszej wojnie światowej starał się jakoś to zorganizować samemu, nie? Takie duperele. Ale by się przydały, nie? Bo z takim celownikiem to naprawdę jest trudno strzelać, wam powiem. Czemu ci ludzie ich nie oznaczają, nie? Już bym dawno kogoś sprzątnął, a oni nie oznaczają nikogo. Stary, ja miałem historię pierwszej wojny raz w życiu na historii, nie? Na drugiej wojny nigdy nie miałem. Tak właśnie wygląda nauczanie historii w szkole. Za to Egipt miałem kurna z piętnaście razy, ten, z dziesięć razy, nie? cztery lata w podstawówce, kurde. Nie, trzy lata w podstawówce. trzy lata w podstawówce, trzy lata w gimnazjum, trzy w liceum, no.
Dobra, ej, jak to nie doszło? Nie weszło. Tak, dokładnie. Sami niczego innego nie potrafili, bo sami niczego innego nie zostali nauczeni w szkole. Kurwa, o Egipcie, o Grecji. I lecisz, kurna, dziewięć lat to samo.
Granat pod uwaga na głowy!
Dobra, z czego on strzela, ty? Taktyka na kutaszacza. Na religię nie chodziłem. Od pierwszej klasy liceum już na religię nie chodziłem. Gdzie tak... Gdzie to poleciało z tego shotguna? Hello! Co to było? Dlaczego nie jest dostępny, jak koleś żyje? Aha, dobra. To czaję już, czemu nie jest dostępny. To już czaję, czemu nie jest dostępny, żeśmy już wygrali. Teraz będziemy atakować, nie? W podstawówce miałem religię z normalną babką, więc było ok. A w gimnazjum też miałem w sumie spoko babkę od, angels- od religii. Nie miałem z księdzem ani z żadnym, miałem katechetę. A w liceum jak ksiądz przyszedł, to powiedziałem, że rodzicom, że on takie pierdoły, żeby nie powiedzieć, że pierdoli głupoty, to powiem, że gada głupo, gadał głupoty, że ja go nie byłem w stanie słuchać. Jak na pierwszych zajęciach z religii w pierwszej klasie liceum było yy, trzy czwarte klasy, gdzieś tak z dwadzieścia pięć osób, to na drugich już było, zostało chyba z siedem. O, dobra mapa.